Witam Was w następnym odcinku. Teraz nic tutaj nie wkładam, ani Claire, ani tego terizynozaurusa, tej ręki. O, siedzi już w żłobku. Mama go tam nie zaprowadziła. Tu, siedzi już w żłobku. Mama go tam wcale nie zaprowadzała. Tylko owca. Widzicie, gdzie się tam widać ten kawałek przy tym drewnianym domku. Teraz wam pokażę. Tu. Widać ją tam? Dobra. Zobaczcie. O czym pogadam. Gdzie ten ma tak dużo tej taśmy? On to jest ten najstarszy. O. Ten widzicie? Ma tutaj kawałek taśmy, nie na całek. Prawie, prawie na całek. Ten też ma tutaj kawałek taśmy. I oni, te, które mają kawałek taśmy, a nie na całe siebie, prawie, to są przyjaciele, lubią się. Ten to jest ich przewodniczący, a ten to sam. I nie ma naklejki taśmy. Więc tyle na tyle w tym odcinku.